Witam na naszym kanale. Dzisiaj Wam będę chciał pokazać, jak ręcznie zaktualizować oprogramowanie przez program Odin bez utraty danych w telefonie Samsung Galaxy S21. Więc zaczynamy od tego, że musimy sprawdzić, jaka jest wersja oprogramowania aktualnie w telefonie, ponieważ telefony Samsunga nie pozwalają na wgranie oprogramowania, które jest niższe niż aktualnie w telefonie, więc musimy po prostu najpierw wejść do ustawień, później na sam dół telefon, informacje. I tutaj mamy model telefonu, czyli SM-G991B, to jest nasz model telefonu, a wersja oprogramowania aktualna w telefonie to jest G991B XXSG HYH3, czyli nasz bootloader to jest SG, czyli 17, <clears throat> bit 2, bit 17 bootloader ma i nie można grać oprogramowaniem niższego niż ta wersja lub po prostu nowsza. Już tu już wszystko wiemy. Telefon ma jakąś specjalną tapetę ustawioną, żeby było widać, że po wgraniu będzie miał dalej ją, nic się nie skasuje, więc specjalnie wam ustawiłem coś, żebyście widzieli. Więc telefonik możemy wyłączyć, trzymamy ściszanie i power. Jak się pokaże menu dodatkowe, to wyłączamy telefon. Teraz sobie wchodzimy na naszą stronę na komputerze, dział download. Dział download wpisujemy sobie Samsung Drivers, dajemy search, wybieramy z listy Samsung Drivers, ściągamy. Wchodzimy znowu do działu download głównego. Teraz wpisujemy sobie Odin, dajemy sobie search, ściągamy najnowszą wersję Odina, jaka jest aktualnie. Aktualnie na listopad 2025 to mamy Odin 3 3.14.4 i tą wersję ściągamy. No i wersję oprogramowania musimy sobie ściągnąć nowszą niż tą, co mamy w telefonie, więc sobie otwieramy Google po prostu. Wpisujemy sobie nasz model, czyli G991B, odstęp firmware i dajemy sobie Enter. Wychodzi nam parę stron, wybierzemy sobie tą pierwszą. Wybiera się tą stronę, która najszybciej Wam działa. To sobie wpisujemy Polskę. Czyli na Polskę nie mamy. Coś się strona przycięła, musimy chwilę poczekać.
Zaczęło Enter. I mamy teraz wszystkie oprogramowania z Polski, czyli tu jest Orange, Plus, Play, T-Mobile, niebrandowane. Wybieramy niebrandowane oprogramowanie. Nasz jest teraz SG, więc nowszy jedynie jest SH, więc możemy sobie ten ściągnąć i wgrać. Wybieramy o którykolwiek z tych przycisków, który będzie wam najszybciej działał. Mi raz działa ten szybciej, mi raz inaczej w innym dniu działa ten szybciej, niekiedy ten, więc to jest bardzo losowe, zależnie od pory dnia, godziny i obciążenia serwera. Więc który wam będzie szybciej działał, to sobie klikacie i sprawdzacie. Ja kliknę sobie ten teraz, zobaczę, jak to działa. Jeśli będzie wolno działało, to sobie przełączę na inne. Ale jest ok, ponad 20 MB na sekundę, więc jest w miarę ok. Ściągamy sobie oprogramowanie. W międzyczasie możemy sobie wejść do katalogu, w którym nam się pościągało wszystko. Download. Rozpakowujemy. Prawy przycisk, ja używam WinRARa, WinRAR wypakuj do. Wy jak macie inny packer, możecie sobie użyć innego packera. WinRAR, wypakuj do. Otwieramy sobie sterowniki, instalujemy sterowniki najpierw Samsungowe. Są to najnowsze sterowniki aktualne na listopad. Klikamy Yes. 2025. Działają z każdym telefonem, który został wydany wcześniej. Więc u nas na stronie macie zawsze aktualne. Dlatego najlepiej polecam wam ściąganie tego wszystkiego od nas, ponieważ my zawsze aktualizujemy do najnowszej wersji i wszystko zawsze działa. Klikamy przycisk dalej, dalej, instaluj. I czekamy, aż się zainstalują. Dlatego polecam, żebyście ściągali drivery od nas, tak samo Odina czy coś od nas, ponieważ staramy się zawsze aktualizować do najnowszych wersji, jak wychodzą jakieś nowsze wersje i wtedy zawsze wiecie, że jest nowsza wersja niż tą, co macie i że ona po prostu obsługuje nowsze telefony albo naprawia jakieś błędy, które wcześniejsze wersje miały i coś nie działało. Dlatego zalecam ściąganie wszystkiego od nas, bo my to staramy się aktualizować. Oprogramowanie się instaluje. Oprogramowanie tak samo się tam ściąga. Jeszcze została minutka, akurat się zainstaluje może oprogramowanie sterowników. I wszystko będziemy mieli gotowe naraz.
Oprogramowanie Samsunga nam się ściągnęło. To się zapisuje się na dysk już. Możemy sobie wejść do katalogu, poczekać, aż się nam ściągnie. I tak samo możemy rozpakować, jak się nam ściągnie. O, mamy ten, tak samo prawy przycisk, WinRAR, wypakuj do. Musi być rozpakowane do wgrywania. I akurat tam się zainstalują sterowniki w międzyczasie. Sterowniki nam się zainstalowały. Dajemy sobie zakończ. Ja teraz zalecam zawsze restart komputera po instalacji sterowników, więc radziłbym, myślę, jak chcecie uniknąć jakichkolwiek błędów, problemów z instalacją, czymkolwiek, to teraz zrestartujcie komputer i dopiero podążajcie dalej za moim filmem. Jeśli nie chcecie, to nie musicie, ale 99% problemów, jakie zgłaszacie pod filmami, wynikają właśnie z tego, że ktoś nie zrestartował komputera po instalacji sterowników. Więc bardzo bym prosił, żeby to zrobić i dopiero kontynuować filmik. Oprogramowanie nam się rozpakowało. Możemy sobie wejść teraz, wchodzimy sobie do Odin katalogu, odpalamy program Odin, Odin Exe, dajemy sobie OK, dajemy sobie BL i wybieramy katalog z naszym oprogramowaniem.
Wybieramy plik BL. Teraz AP, wybieramy plik AP, w tym samym katalogu oczywiście. Tutaj chwilę będzie się ładować, bo to jest duży plik, parę gigabajtów. Plik się załadował, dajemy plik CP. Plik CP z nazwą. Plik CSC. Wybieramy plik Home_CSC i to jest bardzo ważne, ponieważ jeśli wybieralibyście drugi plik, to dane w telefonie zostaną skasowane i jest bezpowrotna możliwość, więc jeśli pomylicie pliki tutaj, to niestety nic nie poradzimy i dane zostaną skasowane z telefonu, więc wybieramy Home_CSC. Czekamy, aż się załaduje. Teraz włączamy telefon Download Mode, czyli przytrzymujemy podgłaśnianie i ściszanie razem. Jak trzymamy razem, podłączamy kabel USB i czekamy, aż nam telefon się włączy w Download Mode. Włączył nam się telefon Download, przyciskamy przycisk podgłaśniania krótko. Włącza nam się pełny tryb Download z komunikacją po USB. Jak widać, telefon się pojawił tutaj w Odinie od razu nam. Więc tutaj wszystko elegancko i możemy sobie kliknąć Start i nam się będzie wgrywało oprogramowanie. Jest to aktualizacja, więc dostaniemy nowe oprogramowanie, ale żadne dane użytkownika się nie skasują. Więc będziemy mieli dokładnie to samo, co mieliśmy, ale właśnie przy nowszej wersji. Jest to wskazane dla wszystkich, którzy mają jakieś problemy właśnie z Wi-Fi, że nie chce coś się wgrać, że wyskakują jakieś błędy, albo że mało pamięci w telefonie jest i nie da się tego zrobić. Po kablu, bez problemu to wszystko się robi, nie trzeba po prostu nic ściągać, nie trzeba za dodatkowego miejsca. Wszystko się po prostu robi przez kabel i przez komputer.
Metoda jest aktualna na listopad 2025, działa na każdym telefonie Samsunga, na każdej wersji oprogramowania. Po prostu trzeba tylko podążać właśnie moimi ustaleniami, czyli nie wolno wgrać niższej wersji niż jest w telefonie. Zawsze trzeba sobie sprawdzić, jaka jest wersja przed próbą wgrywania i wtedy nie ma żadnego problemu właśnie z wgraniem tego, co trzeba i wszystko działa poprawnie. Telefon został zaktualizowany ręcznie poprawnie przez program Odin. Jak widzimy, napis duży pas. Tutaj oznacza, że wszystko się udało poprawnie. Telefon się zrestartował, włącza siebie, już można łączyć kabel USB. Piszę tutaj właśnie jakiś erasing czy coś, ale to usuwa tylko te partycje inne, nie usuwa żadnej partycji nam użytkownika, czyli wszystkie dane użytkownika są bezpieczne. Nie ma się czym przejmować, spokojnie, zaraz zobaczycie, że nawet tapeta się nie zmieniła. A wszystko jest zaktualizowane. I bez utraty oczywiście danych, tak jak powiedziałem.
Jak widać, tapeta, wszystko jest. Można sprawdzić, czy się zaktualizowało. Jak widać, jest nowa wersja, czyli SH. Mieliśmy SG wcześniej. Więc wszystko się udało, wszystko jest tak jak trzeba. Wszystko działa poprawnie. I wszystko jest zgodnie z tym, co ustalaliśmy. Dziękuję bardzo za uwagę. Prosiłbym o łapki w górę, polecenia, subskrypcje i do zobaczenia przy następnym naszym filmie.